Cześć, jesteśmy na planie teledysku Patryka do utworu Zmierzch w bardzo specyficznym miejscu, ponieważ z tego co mówiłeś, tu kiedyś był szpital psychiatryczny.
No, dokładnie, może to...
Co czuć?
Dokładnie, no czuć na pewno, nie?
Ja czuję na
Widać.
No, widać też.
przykład, widać też właśnie.
Miejsce totalnie odjechane, słuchajcie. Nie zamknęli nas tutaj jeszcze, mam nadzieję, że nas nie zamkną.
Tak. Ja się trochę bałem, a Ewcia?
Oj, bardzo.
Będzie straszna historia, tak.
Będzie... No właśnie, będzie mroczno trochę.
Okropna. Tak, będzie mroczno, będzie ciężko, będzie strasznie.
Tak, drapaliśmy paznokciami po ścianie.
Tak.
Ja nawet się zadrapałem, co widać.
Były straty w ludziach i w sprzęcie, także wszystko się zgadza.
Tak, no zapraszamy, prawda Patryk?
Zapraszamy, oczywiście.
My będziemy oglądać na pewno.
Tak.